Halo, halo! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale FizjoDama. Dzisiaj będzie trochę mniej profesjonalnie, bez moich koszulek okraszonych moim logo FizjoDama, moim logo YouTube'owym. Ale postanowiłam, jestem na urlopie, powiem Wam krótko może, i postanowiłam nagrać Wam coś na temat, który wczoraj zobaczyłam na Facebooku. Mianowicie, czy warto robić Anerkennung, nostryfikację dyplomu w Niemczech? Myślę, że w tym filmiku widzę, że bardzo dużo osób ma takie wątpliwości, czy to się opłaca, jak to się ma potem na zarobki, czy warto to robić, ile to trwa. Troszkę już wspomniałam o tym w innych filmikach, ale dzisiaj trochę powiem Wam więcej, trochę więcej faktów. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. Siedzę w jakiejś prowizorycznej tureckiej siłowni w hotelu, ale tu znalazłam takie ciche miejsce, gdzie mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć i mam nadzieję, że nikt nam nie będzie przeszkadzał. Oglądajcie dalej. No to dobrze, przejdźmy do pierwszego pytania. Gdybym miała odpowiedzieć w jednym zdaniu, czy warto robić uznanie dyplomu w Niemczech, powiedziałabym, że tak, że warto. Bo niezależnie od tego, w jakiej placówce będziecie pracować, niezależnie od tego, ile to potrwa, to naprawdę Wam się potem zwróci. To prawda, że rzeczywiście, tak jak mówiłam we wcześniejszych filmikach, trzeba najpierw, jeżeli znajdziecie w ogóle uznanie dyplomu na jakby refundowane z Unii Europejskiej, ale nawet jeżeli nie, to na początku trzeba włożyć troszkę pieniążków na przetłumaczenie dyplomów, tych suplementów i w ogóle tego wszystkiego, to tak naprawdę wcale nie musi to trwać długo. I dlaczego może ten filmik? Wczoraj spotkałam się z takim postem na Facebooku w grupie fizjoterapeutów właśnie, którzy może zastanawiają się nad wyjazdem, ile to trwa tak naprawdę to uznanie. No i widziałam tam wiele różnych odpowiedzi i może tymi odpowiedziami ludzie, sugerując się, mogą uznać, że nie warto, albo czy to się przekłada jakoś potem na pieniądze i ojejku, tak naprawdę to jeżeli to ma trwać parę lat, bo nawet taką widziałam odpowiedź, parę lat to no właśnie, czy to się opłaca, czy to w ogóle warto i czy będziemy mieli z tego jakieś korzyści. Odpowiadam Wam, że warto. Ja akurat nie miałam takiego szczęścia, żeby się uczyć niemieckiego języka w Polsce. Chciałam się uczyć, jak robiłam magisterkę, niestety nie otworzyli grupy, bo nikt się nie chciał uczyć niemieckiego. Większa grupa, w zasadzie było nas 5 osób chyba we Wrocławiu i dlatego ta grupa nie została otworzona i nigdy nie miałam. Uczyłam się rosyjskiego, uczyłam się polskiego, rosyjskiego, angielskiego i oczywiście nie miałam możliwości. Chciałam, ale jakoś się nie wydarzyło.
Dlatego mi było trochę trudniej, ale tak jak Wam wspominałam, jeżeli ktoś robi, czy miał już jakieś w ogóle podstawy języka niemieckiego, czy w ogóle nawet nie tyle podstawy, co gdzieś tam może prywatnie się uczył. Teraz wiem, że bardzo jest kładziony nacisk i nawet gdzieś tam, kiedy robimy jakieś praktyki w sanatoriach w Polsce, gdziekolwiek, to bardzo dużo jest też niemieckich pacjentów przyjeżdżających do naszych sanatorii polskich i siłą rzeczy czasem wymusza to na nas ten język niemiecki znać chociaż trochę. I już takim osobom, jeżeli to bierzemy pod uwagę, to już takim osobom jest łatwiej, które na przykład miały okazję pracować w takim sanatorium, czy ja na przykład pracowałam, miałam praktyki w takim ośrodku, gdzie były takie osoby, niestety za krótko i dlatego tego języka nie miałam okazji, żeby poćwiczyć i żeby się więcej nauczyć, oprócz tam jakichś słówek. Ale jeżeli osoba pracuje w jakimś uzdrowiskowym mieście w Polsce, to jak najbardziej niech próbuje, niech rozmawia z tymi niemieckimi pacjentami, którzy przyjeżdżają, bo to naprawdę, jeżeli w przyszłości myśli o takim wyjeździe, to czy nawet jeżeli sytuacja się zmieni, to warto jednak, to nie od dzisiaj wiemy, że warto inwestować w języki i naukę takich rzeczy. Dlatego jakbym miała odpowiedzieć jednym zdaniem, tak naprawdę warto. Poza tym, co jest też ważne, tam znalazłam na Facebooku takie odpowiedzi, że słyszałam, że parę lat to może trwać i tak naprawdę to zależy od Was. Tak naprawdę to zależy od Was. Jeżeli macie wszystkie papiery, jeżeli nie macie blokady językowej, jeżeli to jest już najsuper, najlepszy scenariusz, jeżeli macie certyfikat B2 z Polski, to już w ogóle ta nostryfikacja dyplomu może trwać bardzo, bardzo krótko. Powiem Wam tak, gdybym ja miała, może opowiem Wam na swoim przykładzie krótko jeszcze, co do tego pierwszego punktu, jeżeli ja bym miała język niemiecki, jeśli chodzi o poziom B2, ale nawet B1 już, bo mając B1 możesz już zacząć tą nostryfikację dyplomu, bo już umiesz się dogadać i w ogóle, to jeżeli ja bym miała B2, to powiem Wam tak, Anerkennung zaczęłam dyplomu w sierpniu, w połowie sierpnia, i po sierpień, wrzesień, październik, listopad, gdybym nie miała problemów trochę zdrowotnych i gdybym miała ten certyfikat, to ja bym zrobiła, to moja promotorka po 3,5 miesiąca, przychodząc do praksy, z której miałam praktyki, patrząc na mój postęp, patrząc na to, jak pracuję z pacjentami, bo liczy się to, co robimy, wiadomo to, co mówimy, bo musimy zrozumieć pacjenta, zadać mu pytania konkretne i w ogóle, to patrząc, jak ja pracuję i w ogóle powiedziała mi, że możemy próbować podejścia do egzaminu. A więc generalnie, gdybym miała ten B2, to miałabym nostryfikację już dyplomu po 4 miesiącach. A więc to zależy bardzo, bardzo naprawdę od Was. Jeżeli polecałam to w innych filmikach, to żeby właśnie, nie chcę się tu powtarzać, żeby zatrudnić się w Praxis, która na początku, jeżeli macie na przykład ten B1, jako ten masażysta, czy jako ten asystent, bo to bardzo Wam pomoże oswoić się z receptami, oswoić się z językiem, a potem to już naprawdę kwestia tylko obcowania z tym językiem, pacjentami, osłuchania się i naprawdę moja promotorka powiedziała mi, bo macie zawsze takiego opiekuna, powiedziała mi po tych 3,5 miesiącach tak: pani nigdy nie będzie rozmawiać jak niemiecki, w tym Hochdeutsch, jak to oni mówią. Ważne jest, żeby pani się dogadała, żeby pani zadała pytania, żeby pani zrozumiała, co pacjent mówi, o czym opowiada. A tego mówiłam Wam, jak się można nauczyć. Obyła się z receptami, z tymi, bo na receptach też bardzo często piszę po łacinie, a więc to tyle. I powiedziała mi, że nigdy nie będę, a więc żebym nie dążyła do jakiegoś nie wiadomo jakiego i się nie wstydziła tego, jak mówię. I to jest główny punkt, bo ważne jest to, że jakim jesteś fizjoterapeutą. Jakim jesteś fizjoterapeutą, ale o tym już w następnym punkcie. Oglądajcie dalej. Dobrze, numer 2. Wspomniałam na końcu, że zależne jest od tego Twoja praca, jakim jesteś fizjoterapeutą. Wiecie, już opowiadałam o tym, że w Niemczech tutaj praca w Praxis wygląda tak, że masz 20 minut na pacjentka. 20 na Krankengymnastik, 20 na masaż, tam 45 na limfdrenaż i tak dalej, i tak dalej. A więc przez ten czas musisz, ty nie możesz się rozwijać, czy nie wiadomo ile opowiadać po niemiecku i nawet nie potrzebujesz nie wiadomo ile rozmawiać po niemiecku, bo przez te 20 minut ty musisz pacjentowi zrobić zabieg po prostu. A więc jak się skupisz, jak będziesz 20 minut z nim nawijać, to tak naprawdę nie zrobisz zabiegu. Fakt, że bardzo kładziony jest nacisk na to, żeby pierwszy zabieg był taki bardziej właśnie pod względem merytorycznym, rozmowy, wywiadu, to tak jak wszędzie. Ale chodzi mi o to, że ty nie potrzebujesz bardzo dużo tego języka, strasznie elokwentnie, nie wiadomo jak, bo liczy się, jak wykonasz zabieg. Oczywiście liczy się też, jaki zrobisz wywiad ten, bo od tego zależy też, jak dobierzesz swoją metodę fizjoterapeutyczną, jaką będziesz stosował u pacjenta, ale nie wymaga to na pewno jakiejś wysokiej, nie wiadomo jakiej znajomości języka niemieckiego tak bardzo, bo gdyby tak było, to wymaganiem nie byłby B2, ale C1. Dobrze, idziemy dalej, czyli kasa. <laughs> No właśnie, jak nie wiadomo o co, rozchodzi się o pieniądze. Wiem, że czekajcie, bo trochę mi wisicie na jakimś tam sprzęcie do wyciskania ciężarów, a więc czasem mi ten obraz trochę lata. Ale dobrze. A propos pieniążków. Tak jak a propos kasy już opowiadałam i a propos pieniędzy, bardzo dużo tu się o to też jakby, jak to się mówi, bardzo dużo od tego zależy, dlaczego nie ma tu fizykoterapii, tylko pracujemy super manualnie cały czas prawie z pacjentem, bo Krankenkasse płaci bardzo mało za zabiegi fizykoterapii samej. Ja akurat mam takie szczęście, że pracuję w praksy, gdzie mamy i ultraschall, czyli ultradźwięki, i mamy cały kombajn do prądów, a więc pacjenci, którzy przychodzą naprawdę z bardzo ostrym bólem, nie musimy ich tam manualnie od razu tylko możemy leciutko najpierw zadziałać fizykoterapią. Osobiście wiem, że są bardzo podzielone opinie. Ja używam fizykoterapii, uważam, że jest to bardzo dobre, szczególnie u pacjentów tak silnie przebodźcowanych i tak silnie bólowo doświadczonych. Potem można jak najbardziej manualnie bardzo dużo zdziałać, ale najpierw bardzo często fajnie jest, jak pracujemy w Praxis, gdzie jest ta fizykoterapia, co niestety ze względów pieniędzy tutaj występuje bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Co do zarobków, już Wam mówię. Dlaczego powiedziałam też, że warto i dlaczego to się opłaca? Wiadomo, że chcemy otrzymywać dobrą wypłatę za swoją pracę. Nie ukrywajmy, manualnie pracując, zawód fizjoterapeuty jest ciężkim, fizycznym zawodem. Jeszcze jak na przykład w przeciągu dnia mamy do przyjęcia, nie wiem, 15 albo 20 albo 30 pacjentów. Tu jeszcze jest tak, że na godzinę często jest nie dwóch, ale trzech pacjentów. Bardzo często tak jest, po 20 minut, a więc zobaczcie, obliczcie sobie sami, ile to jest, jak ktoś pracuje 8 godzin, nie? A więc to jest naprawdę dosyć dużo i kiedy cały czas pracujesz z nim manualnie i wiadomo, że chcemy otrzymywać dobre wynagrodzenie za swoją pracę. Już Wam powiem, jak to się ma, jakie są stawki. Kiedy przyjeżdżasz do Niemiec, znasz mało język, ale już zaczynasz pracować w przychodni jakiejś, czyli Praxis, ja tak mówię, to jest przychodnia fizjoterapeutyczna. Jeżeli zaczynasz pracować w Praxis bez uznania dyplomu, to robisz, w zasadzie nie można tego robić, w sensie takim, że możesz to robić, jeżeli zacząłeś nostryfikację dyplomu, nie? To wtedy wybierasz sobie Praxis, ale na początku jak pracujesz jako masażysta, czy właśnie takie, ale już tam gdzieś patrzysz i gdzieś tam wykonujesz te zabiegi, powoli się wdrażasz, to stawką jest 14 euro za godzinę średnio, 13-14 euro za godzinę.
I dlaczego jest ważne, bo to jest też odnośnik do pierwszego pytania, na które odpowiadałam. Jak to się zmienia, kiedy zrobisz uznanie dyplomu? Tak się zmienia, że obecnie już panują stawki, są stawki od 18, 19 do 25 euro za godzinę. A więc zobaczcie, pracować 14 euro za godzinę, a pracować 20 euro za godzinę, czy nawet kiedy masz, bo te największe stawki do 25, tak podejrzewam, no wiem, że są takie stawki też, to już jeżeli ktoś ma naprawdę dużo doświadczenia, czyli przynajmniej naście lat doświadczenia i dodatkowo na przykład pracuje na różne schichty, czyli różne zmiany w szpitalach, na reha, czyli reha to jest taki sanatorium jakby poszpitalne, gdzie od razu Cię wysyłają. A więc to jest naprawdę fajnie i to jest już dobra stawka, naprawdę. A więc zobaczcie, mieć 14 euro na godzinę, a mieć stawkę godzinową 19, 20. W Praxis to jest średnio między 19 do 22, nie? W zależności od... Ja pracowałam naprawdę za różne stawki i te najmniejsze też na początku. A więc to są takie widełki, nie? W których pracujemy jako fizjoterapeuci. Jeżeli ktoś ma więcej tych różnych kursów, limfdrenażu zrobionego w Niemczech, terapii manualnej zrobionej w Niemczech, albo też wykorzystuje terapię manualną, którą się nauczył, którą ma też zrobioną w Polsce. Nie wiem, jak niestety się to ma do... Ale jak się nie mylę, Niemcy chcą, żeby tu zrobić terapię manualną, żeby ona była bardzo tutaj też uznawana, nie? Ale tak naprawdę też, jeżeli pracujesz w Praxis i Twój pracodawca wie, że Ty wykorzystujesz elementy terapii manualnej, jesteś dobrym fizjoterapeutą i nie masz nawet tego papierka, ale łączysz różne metody, to też doceni Twoją pracę i da Ci więcej na godzinę, pomimo tego, że nie masz tych typowo całych skończonych modułów, nie? Dobra, w sprawie pieniędzy, co jeszcze? Aha, no właśnie, w sprawie tego wynagrodzenia, to co jeszcze? Ta stawka jest bardzo zależna też od różnych, czy to jest czy ty pracujesz jako fizjoterapeuta, który robi Hausbesuche w domu, czy ty pracujesz jako fizjoterapeuta w Praxis, czy ty robisz same Krankengymnastik, czy ty robisz też masaże, czyli tam gimnastyki, czy ty robisz limfdrenaże, o tym to trochę już wspomniałam. Po prostu samemu trzeba o tą stawkę jakby wywalczyć, nie? Czyli jeżeli coś Ci nie odpowiada, musisz powiedzieć, że nie wiem, pracowałem wcześniej za inną stawkę, czy to też wszystko zależy od warunków, co musisz robić, jaki jest tempo pracy i w ogóle. Poczekajcie, bo ktoś przyszedł. Dobra, myślałam, że nikt nie używa tej siłowni, a jednak. <laughs> Dobra, kończąc ten temat, chciałabym jeszcze nagrać tylko, że Tak jak mówię, zachęcam Was do tego, żeby, może nie zachęcam, ale jeżeli macie jakieś przemyślenia, nie sugerujcie się, jeżeli macie jakieś obawy, nie sugerujcie się innymi. U Was, w Waszym przypadku ta nostryfikacja dyplomu może naprawdę wyglądać, czy trwać szybciej i być szybsza ogólnie do zrobienia. I tak naprawdę u każdego to wygląda inaczej. A nawet jeżeli będziecie najpierw pracować jako masażyści, czy nawet za tą mniejszą stawkę, to potem i tak z biegiem czasu, i to tylko od Was zależy, jaki ten czas będzie, czy krótki, czy długi, możecie już naprawdę pracować za, bo uważam, że to są dobre stawki, nie? Za tę pracę. Jaki jest jeszcze plus tego? Zobaczcie, tak naprawdę przez to, że mamy taką stawkę za godzinę, coraz lepszą, to tak naprawdę różne są sytuacje w życiu. Czasem ktoś ma ograniczenia chorobowe. Ja na przykład też nie mogę pracować w pełnym wymiarze godzin i też mam jakieś tam swoje ograniczenia chorobowe. I przy takiej stawce możesz pracować krócej. Czyli na przykład pracowałam wcześniej na przykład na początku, wiadomo, robiąc praktyki w ogóle 5 dni w tygodniu było to ciężkie, jeszcze przy tym, że prawie cały czas manualnie się robi. Tu pracuję z pacjentami, a teraz na przykład zmieniłam sobie, w zeszłym roku pracowałam 4 dni, teraz zmieniłam z 4 dni na 3. Wiadomo, że to jest zależne od tego, czy twój mąż, czy partner pracuje i w ogóle, ale no właśnie, ale fajne jest też to w przypadku osób, które na przykład po macierzyńskim wracają do pracy, bo tak naprawdę taka kobieta, która wraca po 2 czy 3 latach, musi się najpierw wdrożyć. I powiem Wam dla przykładu, Niemcy bardzo chętnie zatrudniają na basis czy na mini job. To jest praca do 520 euro możesz zarobić, nieopodatkowana, czyli nie odpłacasz od tego nic, ale nie masz też ubezpieczenia zdrowotnego, nic, musi wtedy twój mąż czy partner pracować i musisz być na jego ubezpieczeniu, ale powolutku, po takim długim okresie przerwy wracasz do pracy na przykład na 2-3 godziny. Powiem Wam przykład z mojej praktyki, z której pracowałam. Wyobraźcie sobie, mieliśmy dziewczynę, która przychodziła do pracy tylko na godzinę. Od 8 do 9 i miała też pacjentów, a więc Niemcy bardzo chętnie zatrudniają na takie krótkie godziny. Też na przykład w naszej praksy, z której pracuję teraz, pracuję chyba z 12 czy 13 terapeutów, jeden pracuje rano, drugi po południu, trzeci tylko w sobotę. Jeden pracuje na 2 dni, drugi 3 dni, a więc to jest też bardzo duży plus i no właśnie, i dlatego to, że mamy większą stawkę za godzinę, automatycznie sprowadza się do tego, że możemy różnie, tak jak powiedziałam, różnie bywa w życiu, różne przychodzą choroby, różne sytuacje życiowe i możemy wtedy pracować mniej za Przez to, że mamy większą stawkę godzinową. Dobrze, to na tyle, bo nie chcę przeszkadzać Panu tu w ćwiczeniach i robieniu muskulatury, a więc będę już się stąd ewakuować. Pozdrawiam Was serdecznie, oglądajcie mój kanał. Niedługo, jak już wspominałam, mam termin z kolegą, który robi tą nostryfikację dyplomu. Mam nadzieję, że powiem Wam więcej, może też nagram coś. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.